Jeszcze raz. Dobra, będę nagrywać śrubkę Miki Papy.
Patrzcie, to świąteczna rodzinka.
Ale to jest teraz.
Proszę, to wasze bilety.
No bo Pokemony.
Na nich są numery waszych miejsc. To moje miejsce. Numer pięć, sześć, siedem.
Trzy.
To jakie... Czy ty jesteś dobry z matematyki?
Pośpieszcie się, dzieci.
No a kto tutaj musi się pośpieszyć, co?
I jeszcze zajmuje całe dwa miejsca. To jest jakiś dramat.
Zaraz zacznie się przedstawienie.
No to jest grubo.
E, proszę pani, muszę iść do toalety. Muszę... Bądź cicho.
No i się zesrał.
Pedro! Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ja jeszcze nigdy nie byłam To jest ekscytujące,
W Lidlu.
Aha.
zobaczysz. O, przepraszam. Cii, dzieci, bądźcie już cicho.
Sigma.
Co to za muzyka?
Sigmowa.
Przedstawienie. O, przepraszam was.
Coś się, coś się popsuło.
Aha.
Siemo, siemo.
U nas sezon na warzywa nigdy się nie kończy.
Wychodzę stąd.
Ja jestem pan Ziemniak.
A, wychodzę.
To jest pani marchewka. A to słodka żurawinka. I jeszcze wasze ulubione świąteczne warzywo.
Aha.
Gdzie poszła mała?
Podcinanie jak w piłce nożnej zrobiła.
Jeśli ją zobaczycie, krzyknijcie.
I pterodaktyl.
Tak jest, krzyknijcie właśnie tak. Gdzie?
Widzisz mnie?
Ja jej nie widzę.
Nie, nie widzę.
Nie widać mnie. Widać mnie? Nie widać, widać. Widać, nie widać, trochę widać, nie widać, teraz widać.
A, Zebrek, dobrze.
Co?
Cały łeb.
A ja jestem marchewką.
Mhm.
No super, gratuluję, jakbyśmy nie wiedzieli.
Patrzcie. Mogę spełnić jedno wasze życzenie.
Serkowa marchewka, która pierdzi.
Chciałabym być sławna. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Jak Ronaldo.
Teraz zaśpiewamy wam świąteczną piosenkę. Czy chcielibyście posłuchać jej?
Na chwilę stopuję, żeby wam powiedzieć, że to nie będzie tylko jeden odcinek, tylko kilka będę puszczać.
Aha.
To było trochę za szybko. Zaraz mamy jeszcze niespodziankę.
Jeżeli chcesz więcej, to zasubskrybuj. Dołącz do armii już teraz.
Czyli teraz...
Dzieci jadą do Lidla.
Czyli teraz czas na inne już. To ten może puszczę.
Gdzie jest tata? Przygotowuję dla was niespodziankę. Co to?
Pester.
Samochód kempingowy.
Wiesz?
W tym samochodzie jest naprawdę wszystko.
Jest nawet nic.
Tym guzikiem puszczamy
Muzyczkę.
Tym przyciskiem włączamy telewizor.
Sigma. <laughs> Co to jest?
A to włączamy tym przyciskiem.
Nie. Nie. Nie przyciskaj. Nie. Nie.
Mm. Telefon?
Jedziemy na wakacje, tatuś wiezie nas.
Mm, ta mapa jest troszkę niejasna.
Tato, chyba się zgubimy.
Martw się, Peppo. Jestem ekspertem w czytaniu map. O, to trochę dziwne.
Zgubiliśmy się?
E, tak.
Nadjechał dany pies.
Witaj, Peppo. Witaj, Dany.
Znów ten pieseł? No o rany.
Jak to?
E, nic.
No jesteś psem, nie, nie kiełbasa dla psa.
Zgubiliśmy się.
Nawigacja?
Nawigację?
Chyba, chyba sraka to jest.
Włącza się tutaj.
Aha.
Czego służy?
Kieruj się na południe.
Jedziemy na wakacje. Powiesz nam, jak jechać?
Skręć łagodnie, skręć łagodnie. Następnie skręć w prawo.
Dobra, jedziemy na chybił trafił.
Mm.
Na wakacje, wiezie nas.
Google Maps. T T X T.
Niebezpieczeństwo. Uwaga, niski poziom oleju rzepakowego. Co to jest olej?
Olej?
To i się nie przejmuj.
Czy olej nam się zaraz skończy?
Aha. Nie.
E, w głowie na pewno.
Brak oleju w głowie.
Na szczęście zabrałem zapasową puszkę oleju.
Chyba Kojawskiego, nie takiego.
Doskonale, tak.
To! Panie, to nie olej.
Teraz po prostu dolejemy oleju do naszego silnika.
Co się stało?
O.
Nasz silnik zniknął.
Wyparował.
To mama owca?
Całe szczęście.
Dziękuję, mamo owco.
Zaraz co? Oddawaj mój silnik.
<coughs> Ukradziony silnik, hurray.
Czy jeszcze daleko? Jeszcze daleko, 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 jeszcze... Daleko, jeszcze...
Wyjdź z mojego auta już!
Daleko, jeszcze...
Wyjdź z mojego auta już!
Daleko, jeszcze...
Won z mojego auta już!
Aha.
Na moje oko to nie jest silnik, tylko słabik. Nawet pod górę nie potrafi podjechać taki słaby. A weź go dociśnij.
A, przepraszam widzowie. Nie widzieliście dołu. Jest trochę poprawy, tylko ma. O, powinniście to wszystko widzieć.
Pora spać.
Aha.
Gdzie będziemy spali?
Mama świnka i ja będziemy spali w tym łóżku.
O, a wy będziecie spać na górze. Ale tu przecież nie ma piętra.
Więc o to chodzi.
Popatrzcie.
No i już całą noc śpią.
Walnij słupka. Dołącz do armii i wejdź jak do
Dobra, to będzie ostatni już nagrywany. Te kisy trzeba sobie wziąć i można, i można nagrywać. Sorry, że jak nagrywam, ale trochę zgłodniałem. Hmm. Chyba ich lepiej nie jeść, bo są twarde.
Rano tata świnka robi pranie w owoce.
Ha?
Ale najpierw muszę jechać do pracy. Pa!
Albo się zesrać.
Pa, pa!
O, to wspaniały dzień, żeby nie robić nic.
Biedny tata musi iść do pracy.
Tata świnka uwielbia nic nie robić.
Odebrał żelazko zamiast telefonu. Żul zapodział się w domu.
Czy ty nie idziesz dzisiaj do pracy?
Run.
Chodźmy, pobawmy się.
Zesrajmy się.
O, moja sukienka jest troszkę ubłocona.
Ja.
Wrzucimy wszystko tutaj.
No nawet Georgiego. Jak tyś tam wszedł? Ja pierdzielę.
Tata świnka wrócił z pracy.
O północy.
Aha.
Co się stało?
Ojej, Peppa zafarbowała wszystkie ubrania na różowo. Witam wszystkich.
Mamy mały problem i...
Gdzie jest moja koszulka?
Nie no, co ty, tato?
Nie żartuj sobie, Peppo.
No daj spokój.
Mm.
Się, tato.
No jestem lekko chory.
Bo ty
Co ja, co ja?
No ty.
mnie stresujesz.
Ja cię stresuję.
To twoja koszulka piłkarska. Różowy to bardzo ładny kolor.
Co sądzisz, George?
Nie.
Przyszli przyjaciele tatusia.
Czy tato świnka zagra dzisiaj z nami?
Nie. Aha. Shrek.
Zacznijmy grać.
Nagrywam. Gol! Dobra, to na tyle.